Cześć, witajcie, z tej strony mobsiur, a dzisiaj pierwszy odcinek poradników, które zamierzam nagrywać. Dla osób, które zaczynają przygodę z Satisfactory, ostrzegam, jest to gra na, można powiedzieć, setki, tysiące godzin. Ale zanim zaczniecie, mamy cztery biomy do startu. I teraz pokażę Wam co i jak. Zaawansowane ustawienia gry, ja sobie je włączę. Brak zasilania, brak kosztów, natychmiastowo, odblokuj alternatywne receptury. Brak kosztów, tryb Boga, tryb lotu. Dobra, wszystko postęp. Odblokuj wszystkie poziomy. Odblokuj wszystkie badania w MAM. OK. Wyłącz pajęczaki. Można sobie wyłączyć, żeby nie było pająków, bo są tu pająki w grze takie dość obrzydliwe. Odblokowanie badań w MAM. To są różne badania do zrobienia. Tak samo do kupowania w sklepie, ale takim za kupony w grze, nie że mikropłatności. Faza gry i tutaj można już, widzicie, na sam koniec się rzucić. I tak samo poziomy. Można mieć od razu wszystko odblokowane i budować. Rozgrywka, brak zasilania, czyli prąd nie jest wymagany. Brak kosztów odblokowania, czyli cokolwiek będziecie chcieli odblokować z receptur, no jeżeli nie odblokujecie ich <laughs> tam, no to nie będzie kosztów. Wszystkie alternatywne receptury co do podstawowych, to tutaj też można sobie zaznaczyć, żeby już były. Brak kosztów budowania to już jest w ogóle bajka, no bo nie musicie nosić, nie martwicie się o towar, tylko budujecie. Tryb Boga, nie giniecie, no i latanie, że latacie po prostu. Latacie, nie musicie chodzić i tak dalej. Ja to tutaj na razie tak zrobię, bo chcę, co ja chcę, bo chcę zrobić, pokazać wam te biomy. Zacznijmy od tego pierwszego. Nazwa sesji 1. Nazwa sesji to 1, 1, 1. Rozpocznij grę. Czekaj. Zaznacz, że nie chcę pominąć. Rozpocznij grę. Potwierdź. Zobaczmy sobie, jak ten biom wygląda. A mianowicie wygląda on tak.
QAR436.
Separation from main transport complete.
Aha, za pierwszym razem jak wchodzicie, no to jest film do zobaczenia.
Group A delivered to Calestium region.
Znaczy się za każdym razem jak wchodzicie.
All Pioneers functional, initiating dispersion.
Więc no, lądowanie na planecie.
Attention Pioneer.
Poznajemy Adę.
I am Ada, your personal instance of the artificial directory and assistant.
Welcome to the FICSIT Incorporated Save the Day program.
Ja to pominę.
A FICSIT Pioneer has three core assignments.
Zobaczcie sobie to po prostu.
Construct. All pioneers must follow FICSIT guidelines and instructions when constructing any building.
Wszystkie instrukcje, jak się buduje.
Automate.
Widzicie napisy.
Every pioneer is responsible for setting up and managing efficient pipelines, outposts.
Wrócę, jak już wylądujemy. Można kliknąć prawym, pomiń wprowadzenie i już. I jesteśmy. Biom
Begin objective-based introduction.
zielony,
Begin onboarding.
czyli najłatwiejszy. Bo mamy tutaj
First contact safety checks, attitude to presence.
AWSD, dobra. Czy ja to serio muszę wszystko przerobić? Wyposaż się w ksenoparalyzator, dobra, zróbmy to.
Next objective. Dismantle the drop pod. FICSIT Incorporated is cost-effective and efficient. We do not waste.
Wygląda ten biom tak.
Drop pod will be recycled to construct the next stage of the and utility, often referred to as
Macie tutaj skład, ten złoże żelaza. Tu jest węgiel jakiś. Może wapień tu jest, ale ten biom się charakteryzuje tym, że jest równy. Jest tu małe różnice, mało kanionów, jakieś małe różnice terenu. Macie miedź, żelazo pod dostatkiem. Wszystkie te podstawowe surowce na początek są. Jest to jakieś bajorko, więc woda jest. Tam gdzieś też jest jakaś woda. Więc to do elektrowni pierwszych węglowych też jest. Więc no jest to bardzo przyjazny biom. Nie ma tutaj, jeżeli ustawicie sobie grę tak, że zwierzątka was atakują, no to są tu tylko podstawowe dziki. O, czyli te. Te są nieszkodliwe. Zawsze. No i tak jak mówię, wszystkie podstawowe źródła surowców tutaj są dostępne, więc buduje się tu, gra się tu przyjemnie. No jak na pierwszą grę myślę bardzo, bardzo fajny biom. Kolejny biom to skalista pustynia. Czekajcie, ja sobie to zaznaczę. <clears throat> Skalista pustynia już jest trochę trudniejsza.
By opting out of FICSIT, I have noted you are now.
Dobra, skończ Ada. Skalista pustynia już jest trochę bardziej wymagająca, bo widzicie, są tu już jakieś skały. Jest dużo bardziej nierówno, bo są jakieś kanioniki, jakieś takie wygibaski i jest trudniej o złoża.
Bo tu mamy żelazo jakieś, miedź, wapień gdzieś tu znajdziemy. Węgiel jest dopiero tam, w tej wersji 1.0, bo wcześniej w ogóle tu nie było węgla. Więc ułatwili. Ale tak jak mówię, jest to już trudniejszy biom. Bo są też trudniejsi przeciwnicy, są już tu takie te tak zwane plujki całe. Nie wiem, czy tu gdzieś jakąś znajdziemy. O, ale są choćby te gady latające. Za to nie ma tu śmierdzieli. Tam jest tylko śmierdzieliwo jedne. Tu macie kolejne żelazo, wapień, miedziochę. No a tam jest węgiel. Tu, tu, tu. Więc też da się tutaj już zrobić elektrownię węglową. Łatwiej o wodę, bo woda jest wszędzie dookoła. Jest to no plaża, czy jakby to nazwać. Wybrzeże, o. Więc ten biom już jest trochę bardziej wymagający. Ja szczerze, grając pierwszy raz tą grę, zacząłem na tym biomie i nie narzekam, fajnie się grało. Kolejny biom to północny las. Tutaj ani razu nie rozpoczynałem gry. Szczerze mówiąc.
By up, I U. Separation from main transport complete. Group 8.
Pomiń wprowadzenie. To jest taki sobie, widzicie, biomik.
First
A, dobra, muszę to zrobić, widzę.
Next objective. Dismantle the drop pod.
I tutaj już mamy
Fix it incorporated as cost-effective and efficient. We do not waste.
dużo trudniej, mogę powiedzieć.
The drop pod will be recycled to construct the first stage of the habitat in the next objective.
Nie dość, że przeciwnicy na początek są już trudniejsi. Cicho bądź, Ada. To jest tu już mega nierówno. Są już tu też takie środki, do których jak podejdziecie, to ono za chwilę rozłoży się i zacznie śmierdolić. Wypuszczać gaz, który wam będzie robił kuku. No, zaczniesz? O, widzicie? O. Już teraz nie włączyłem trybu Boga i dostaję po głowie. Więc no jest to trudny biom. Złoża są, bo jest i widzicie, żelazo, żelazo. No ale to żelazo jest na przykład już przykryte skałą, więc potrzebujecie mieć ładunki wybuchowe. Węgiel też tu znajdziecie.
Więc no tyle, że jest tutaj już pełno, widzicie, jakichś rozpadlisk. Więc na początek gdzieś omyłkowo zeskoczycie, to potem kombinacja z fundamentami, żeby wyjść z takiej dziury, no nie jest to fajne na sam początek, na sam początek gry, jeżeli ktoś zaczyna pierwszy raz. I ostatni biom, pustynia. Pustynia wydm. Aha, jeszcze nazwę musiał wprowadzić. Ale znowu nie dałem pomiń wstępu, no ty.
By opting out of Fixmas, I have made a control separation from main transport.
Smoku. Enter, enter, enter. No dobra, dobra, dobra. Pomiń wprowadzenie. Latamy. To jest pustynia, to jest niby najtrudniejszy biom do startu.
Loading first contact.
Szczerze, startowałem tu i nie uważam, żeby to był najtrudniejszy biom do startu. Jest tu mnóstwo żelaza, mnóstwo miedzi, jest jakiś wapień, węgiel też mamy, woda jest, węgle są tam, przynajmniej kiedyś były. Zaraz dolecimy, zobaczymy. O, tu już widać jeden węgiel, drugi węgiel. Więc spokojnie elektrownię też można postawić. Dla mnie, no, problemem może być mało roślinności. To fakt, bo na początek będziecie ścinać drzewa, przerabiać na biomasę, żeby zrobić z niej prąd. Ale trochę tej roślinności tu jest. No ewentualnie będzie się trzeba wybrać w tamtą stronę tego biomu, bo tam są już takie różne inne dziwne roślineczki, albo tam. No bo jak się skończy roślinność, no to nie będziecie mieć prądu, nie mając prądu, no to nie da się produkować, więc no to jest jedyny minus, ale tak poza tym wybieracie sobie jakiś tam poziom, dajmy na to tej wydmy, tamtej wydmy, bo jest wyższa i budujecie na jej poziomie, budujecie sobie, prawdaż, fundamenty, albo nawet wyżej, żeby móc bez problemu pod fundamentem mieć ten. Będziesz mnie gonił? E? Nie mogę nic zrobić. Więc według mnie nie jest to najtrudniejszy biom. Najtrudniejszy biom był poprzedni, tam gdzie są te rozpadliny, te drzewa i tak dalej. Gęsto, ciasno. I to są 4 biomy podstawowe do startu, nie? Więc no, to w sumie tyle, jeżeli chodzi o biomy. Teraz tak, na czym ogólnie polega ta gra? Na początek stawiacie sobie dom i musicie go rozwijać. Budujecie bazę.
Czy ja mogę te napisy jakoś wyłączyć? Nie, nie mogę. I macie maszyny do produkcji, które z biegiem czasu odkrywacie. Różne, różniste. Pompa do wody, uszczelniacz, studnia, wytwarzanie prądu, przewody, przełączniczki, gniazda takie, siakie, owakie, taśmociągi. Każdy taśmociąg jest innej prędkości. Widzicie, tu jest 60 jednostek na minutę, 120, 270, 480, 780, 1200. Tak samo windy tych samych odpowiednio prędkości, różne podpory, rurociągi, 6, przesyle 300 i 600, pompy, on na różną wysokość pompują, taka i taka to jest zawór, podpory do rur, przejścia jakieś tam ścienne, rozdzielacze, łączniki, inteligentne rozdzielacze, o tym kiedyś jeszcze nagram. I różne już ozdoby, ekrany, światła, kontenerki do zbierania surowców, kontenerek chmurowy, by można było powiedzieć, zbiorniki na płyny, wieża obserwacyjna, radiowa, różnego rodzaju transport, drony, samochody, ciężarówki, kolej, stacje, hipertuba, do której wsiada postać i pędzi, portal główny, odbojniki, różnego rodzaju fundamenty. I polega to na tym, że postawimy sobie jeszcze tak zwaną mamuśkę. W tym waszym domku jest takie miejsce jak tutaj hub. A jeszcze byśmy windę musieli postawić. Winda. O. I zaczynamy od poziomu 0. Jeżeli włączycie sobie grę bez pomijania, to zresztą zaraz to pokażę. No i potem po kolei trzeba robić. I tutaj jest koszt i jest pokazane, co musimy dostarczyć, w jakich ilościach, żeby przebadać. Jak przebadamy dany poziom pierwszy i drugi na przykład, to idziemy sobie do windy. W windzie też mamy kolejne etapy. To zaraz to pokażę chyba. I mamy dostarczyć kolejne rzeczy. Wysyłamy wtedy windę kosmiczną na tą stację i wtedy odblokowują się następne poziomy. Mamuśka za to, mamuśka ma inne badania. Tutaj po pierwsze skanujemy dyski, które możemy znaleźć na mapie i mamy
Project assembly initialized. Congratulations, pioneer. The space elevator will now automatically connect with the project assembly orbital platform.
alternatywne te recepty wytwarzania danego produktu.
Project assembly is divided into phases, each of which require the delivery of project parts, such as smart clothing, via a space elevator.
I dajmy na to żelazny pręt w tym konstruktorze. To jest jego podstawowy przepis. Od początku gry jest.
Subsequent phases unlock
Ada, przestań mi przeszkadzać. Ale mamy już alternatywny przepis potem, że można ze sztaby stali albo można ze sztaby aluminium go robić, więc widzicie, potem jest ich coraz więcej. W Adzie badamy coś takiego jak części z tych wszystkich żyjątek, które tu żyją. Technologia obcych, czyli rudę demo, kule Mercera i Somerslopy, to są znajdźki tak zwane i rozwijamy. Kateryt, jedno ze złóż. Grzybnia, pozyskujemy, widzicie, tu jest biomasa, czyli tam z liści i tak dalej, i potem już jedziemy dalej i też grzybnie i inne tym podobne. Składniki odżywcze, czyli pale jagody, mglejarki, orzechy, elektroślimaki, czyli to są takie... Czy ja tu gdzieś znajdę? O, to jest na przykład orzech, nie? Jego się zbiera na E. Coś tu gdzieś słychać. O, to jest kula Mercera. O, lataj. To się też zbiera. Pyk. Ślimak jest gdzieś tu u góry. Nie, tu jest Somersloop. O, to jest Somersloop. Ale ślimaczek będzie chyba u góry. Jak mi się coś zdaje. Tak, i to fioletowy, czyli najcenniejszy. Bo z niego możemy zrobić właśnie... To służy do budowania tych przesyłów do chmury surowców. To podkręca maszyny. Będę to jeszcze tłumaczył. A to daje te ogniwa, które przyspieszają nam maszyny. Przyspieszają, wydajność podnoszą bardziej. Że zamiast 100% ona produkuje 150, tylko też 150%, więc o 50% więcej chce. No, o 50% więcej chce surowców. Kwarc, kolejne złoże i siarka. A teraz tak jakbyście zaczynali całkowicie od zera.
loading objective-based introduction. First contact.
To niech sobie pogada Ada. Tab. Dobra, ręka. Teraz to klikając F to mamy taki tryb niszczenia, demontażu.
Next objective. Dismantle the drop pod. Fix it incorporated is cost-effective and efficient.
O. V, skaner.
We do not waste.
I szukamy żelaza.
The drop pod will be recycled to construct the first stage of the habitat in often.
Nie mamy żadnych.
Next objective.
No, ona mi nie pozwoli nic innego. Szukać złoża żelaza. Dobra, no mam. Wyszukałem, no. Które jest najbliżej to. Tak. Tak. No widzicie, tu jest złoże wapienia.
Hopsia, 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 hopsia. Muszę trochę pograć, żeby teraz móc zbudować sobie domek i... No ale no o. No zrobiłem to. Co ja muszę dojść tam? Bliżej się nie dało mnie rzucić na początek. Halo. I tutaj macie 0 odkrytych rzeczy. Musicie wszystko, wszystko po kolei zdobywać. Cyk, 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 cyk na E.
Next objective.
Tak jak jest podpowiedź, zbierasz Q albo otworzyć, zbudować dom.
Use the blueprint to construct the hub. Iron is a base component necessary for all near-future progress, so make sure you build the hub close to iron sources.
O. Widzicie, jak dom wygląda na początku?
FICSIT does not pay by kilometer.
Tu macie warsztat, gdzie możecie craftować. Jest poziom 0. Ulepszenie domu, musicie 10 prętów przynieść, czyli mając żelazo, robimy sztabę żelaza. Cyk, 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 cyk. 15 tych potrzebowaliśmy. Chcę wam podać tylko przykład. O. Podchodzicie tu. Pyk, możecie to w ogóle sobie wybrać, to wam będzie tutaj się podświetlało. Rzucacie ulepsz i już jest. I już się coś pojawiło nowego.
Hub upgrade 1, storage and frame, completed.
O, skrzynka.
Equipment like the portable miner can now be made in the workshop.
Storage and frame. No to widzicie, no skrzynka i rama. No i kolejne rzeczy, żeby się rozwijać. Nie da się, no ja sobie włączyłem latanie chyba. Tak, nie? Włączyłem? Tak, włączyłem sobie latanie. Dla satysfakcji przejścia gry nie polecam włączać latania, żadnych takich ulepszeń na początek. Przejście od dechy do dechy na początek, całą grę. Potem to już jest czysta zabawa i fantazja, jak tu połączyć, które surowce skąd brać, które recepty wykorzystać, żeby wykręcić produkcję czasami kosmiczną. Więc zachęcam, fajna gierka, postaram się ponagrywać więcej takich. Jeżeli będzie się to cieszyło zainteresowaniem, proszę o uwagi i będę nagrywał więcej takich kolejnych rzeczy. Mogę całą MAM ograć, tam jej badania po kolei i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc zachęcam do komentowania, lajkowania. Omówię też kulę Mercera, Somerslopy, te wszystkie znajdźki, dyski, nie dyski, bo wiem, już gdzieś ktoś pisał mi, że no nie ma polskiego poradnika odnośnie tej gry do wersji 1.0, więc jak tylko będziecie chcieli, mogę ponagrywać. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, na razie, cześć wam, pa!